W niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż 99 sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Szczęść Boże. Zapraszam na krótką refleksję biblijną Ewangelia Łukasza, rozdział 15, od wersetu 1 do 32. Jest to o radości z nawrócenia grzesznika. Czytanie Ewangelii na 24. niedzielę zwykłą, rok C. Czytanie to zawiera trzy przypowieści, które są wprowadzone opisem sytuacji w wersetach 1 i 2. Zbliżali się do niego wszyscy celnicy i grzesznicy, aby go słuchać. Na to szemrali faryzeusze uczeni w piśmie, ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Pierwsza przypowieść wprowadzona jest tymi słowami. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Z kolei druga przypowieść w wersecie 8 jest prowadzona tylko jednym słowem, albo. Z kolei trzecia przypowieść tym stwierdzeniem, powiedział też. Dlatego te trzy przypowieści stanowią jedną całość i są jedną złożoną odpowiedzią na narzekanie faryzeuszów i uczonych w piśmie. Innymi słowami możemy określić, że te trzy przypowieści stanowią taki tryptyk. Dwie krótsze przypowieści i trzecia bardziej złożona, gdyż dwie pierwsze skupiają się na jednym elemencie. Pierwsza mówi o zagubionej owcy, druga mówi o zagubionej drachmie. Z kolei trzecia przypowieść ma dwóch głównych bohaterów oprócz ojca, gdyż przypowieść mówi o ojcu i dwóch jego synach, młodszym i starszym. Dlatego jeśli rozpoczniemy krótko, spojrzymy na te dwie pierwsze przypowieści, są bardzo podobne, nie będę je czytał, nie będę szczegółowo omawiał. W związku z tym, że są bardzo podobne, warto też zwrócić uwagę na to, co może je rozróżniać. Można sobie zadać takie pytanie, gdzie się zagubiła owca i gdzie się zagubiła drachma? Oczywiście owca zagubiła się na zewnątrz. Drachma zagubiła się wewnątrz domu. Obydwie znalazły się, zarówno owca, jak i drachma. Z kolei te stwierdzenie w wersecie 7, które zacytowałem, ta jego druga część porównawcza, niż 99 sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia, podobnego porównania nie znajdujemy w wersecie 10, gdzie jest mowa o radości. Tak samo bowiem powiadam wam, radość powstanie u aniołów bożych z jednego grzesznika, który się nawraca.
Zakolorowałem też te porównanie niż 99 sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia, tym samym kolorem jak faryzeuszów i uczonych w piśmie, ponieważ istotnie osoby, które uważały się za sprawiedliwych, jak to znajdujemy ślady tego w Piśmie Świętym, w Ewangeliach, byli szczególnie faryzeusze i uczeni w piśmie przez szczegółowe zachowywanie przykazań. I dlatego też przez takie szczegółowe zachowanie przykazań uważali, że nie potrzebują nawrócenia. Dlatego to stwierdzenie bezpośrednio do nich się odnosi. Dlatego też owca, która się zagubiła, w tym wypadku reprezentuje grzeszników i celników. Z kolei, jeśli chodzi o drachmę, zagubiła się wewnątrz, ale nie ma już tego porównania. Na bazie tego, jeśli są te dwie przypowieści tak bardzo podobne, w jaki sposób muszą też sobie odpowiadać. Musi być też jakaś taka przeciwstawność. Jeśli pierwsza przypowieść odpowiada i łączy się z grzesznikami i celnikami, dlatego też druga przypowieść łączyłaby się w tym wypadku bardziej z faryzeuszami i uczonymi w piśmie, których reprezentuje ta drachma, która się nawraca. I z kolei trzecia przypowieść jest złożona, często nazywana o synu marnotrawnym. Właściwie lepiej byłoby ją nazwać przypowieść o ojcu, może też nawet miłosiernym ojcu i jego dwóch synach. Młodszym synu, który podobnie jak owca zagubił się na zewnątrz, ale nawrócił się, i starszym synu, który niestety zagubił się wewnątrz, jak drachma. Oczywiście przypowieść ta trzecia nie kończy się, nie wiemy, czy się nawrócił. Mamy też porównanie tych dwóch stwierdzeń. Ten młodszy syn, który się nawrócił, najpierw przygotował mowę: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie, już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem, uczyń mnie choćbym jednym z najemników. Z kolei, gdy przyszedł do ojca, nie mógł tych ostatnich słów, uczyń mnie choćby jednym z moich najemników, wypowiedział tylko pierwszą część, kończąc, nie jestem godzien nazywać się moim synem, gdyż ojciec przejmuje inicjatywę, każe go ubrać, w ten sposób przywraca go do godności syna i mamy te piękne stwierdzenie: będziemy ucztować i bawić się, ponieważ ten mój syn był umarły, a znów ożył, zaginął i odnalazł się. Z kolei jeśli chodzi o starszego syna, dowiadując się, że jest uczta z powodu powrotu młodszego syna, on zaczyna narzekać do ojca, do niego też ojciec wyszedł podobnie jak do młodszego syna. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone cielę.
Wtedy ojciec odpowiada: moje dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko moje do ciebie należy. A trzeba się weselić i cieszyć z tego, że ten brat twój umarł, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Starszy syn wyrzuca ojcu, mówi jeszcze też wcześniej, ale nie dałeś mi nigdy koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Odcina się zupełnie od swojego brata, nazywając go syn twój, i w ten sposób też odcina się od ojca. Właśnie ten narzekanie nawet. Nie dałeś mi nigdy koźlęcia, żebym się zabawił od ciebie, że ojciec musi mu przypomnieć, że wszystko jego jest, co jest ojca, należy też do niego. On zatracił swoją synowską tożsamość, dlatego, jak już powiedziałem wcześniej, on się również zagubił. Dlatego te trzy przypowieści można w sposób graficzny zilustrować, jak to można też zobaczyć na stronie tytułowej. Teraz umieszczam to osobno. Mamy te trzy przypowieści. Mamy główne osoby, do których się te przypowieści odnoszą. Z jednej strony faryzeuszów i uczonych w piśmie, z drugiej strony grzeszników i celników. Przypowieść pierwsza o zagubionej owcy mówi o grzesznikach i celnikach, którzy zagubili się na zewnątrz, ale nawrócili się. Z kolei przypowieść o zagubionej drachmie mówi o faryzeuszach i celnikach, którzy zagubili się wewnątrz, ale też o ich nawróceniu. Z kolei trzecia przypowieść o ojcu i dwóch synach najpierw skupia się na młodszym synu, który reprezentuje grzeszników i celników, który zagubił się na zewnątrz, ale nawrócił się. I mówi też o starszym synu, który reprezentuje w tym wypadku faryzeuszów i uczonych w piśmie, zagubił się wewnątrz, ale ta przypowieść nie kończy się rozwiązaniem. Nie wiemy, czy nawrócił się i dlatego na koniec warto też stwierdzić, często właśnie ta przypowieść trzecia jest nazywana przypowieść o synu marnotrawnym, gdyż łatwiej nam się skupić na młodszym synu, który zagubił się i nawrócił, a trudniej jest nam skupić się na starszym synu, który może właśnie reprezentować nas samych, że w jakiś sposób zagubiliśmy się i potrzebujemy nawrócenia, a może nie mamy na to odwagi, może trudno nam się do tego przyznać. Pragnę życzyć wszystkim dobrej i owocnej refleksji nad tą Ewangelią.